Świętszą sprawę i świat cały, niech jej jest świadkiem nieszczęścia cały, pomnażał jej sławę. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Wróć naszej Polsce świetność starożytną, użyźniaj pola, spustoszałe łany, niech szczęście, pokój na zawsze zakwitną. Przestań nas karać, Boże zagniewany, przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Powstała z grobu na Twe władne słowo Polska wolności narodów chorąży, wierzchnęły straże, a ponad jej głową znowu swobodnie orzeł biały krąży. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę.